Jezus rzekł, nie lękaj się, ja po wodzie wiodę cię. Jezus rzekł, odwagi,
Jezusowi chwała, cześć.
Woda wciąż zalewa cię, Pan wyciąga rękę.
Jezusowi chwała, cześć. Alleluja, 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 Jezusowi chwała, cześć. Alleluja, alleluja, Jezusowi chwała, cześć.
On życie tchnął w nozdrza Twe, czy chcesz dla Niego przeżyć je? On życie tchnął w nozdrza.
Bogu Ojcu chwała, cześć.
Ulepił z prochu ziemi Cię, dziękujmy Mu za życie.
Bogu Ojcu chwała, cześć. Alleluja, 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 Bogu Ojcu chwała, cześć. Alleluja, alleluja, Bogu Ojcu chwała, cześć.
To Jego mocą modlisz się, On co dnia umacnia cię, to Jego mocą żyjesz. Duchowi Świętemu cześć. To Jego żar rozpala cię, to On miłości ogniem. Duchowi Świętemu cześć.
Alleluja, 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 Duchowi Świętemu cześć. Alleluja, alleluja, Duchowi Świętemu cześć.
Czy po to wnosisz światło swe, aby zaraz zgasić je? Czy po to wnosisz światło?
Trójcy Świętej chwała, cześć.
Czy chcesz pod schować je? Niech świeci światło Pana.
Trójcy Świętej chwała, Alleluja, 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 Trójcy Świętej chwała, cześć. Alleluja, alleluja, Trójcy Świętej chwała, cześć. Trójcy Świętej chwała, cześć. Trójcy Świętej chwała.
Zapraszam Cię, Jezu, do moich bliskich, do osób, które znam. Przyjdź do nich z Twoim błogosławieństwem, otwórz ich na Twą obecność i działanie.
Ja zaś pragnę teraz trwać u Twoich stóp. Ja zaś pragnę teraz trwać u Twoich stóp. Ja zaś pragnę teraz trwać u Twoich stóp. Ja zaś pragnę teraz trwać u Twoich stóp.
Mów więc, Panie, bo sługa Twój słucha. Mów więc, Panie, bo sługa Twój słucha. Mów więc, Panie, bo sługa Twój słucha. Mów więc, Panie, bo sługa Twój słucha.
Ja zaś pragnę teraz trwać u Twoich stóp. Ja zaś pragnę teraz trwać u Twoich stóp. Ja zaś pragnę teraz trwać u Twoich stóp. Ja zaś pragnę teraz trwać u Twoich stóp.
Mów więc, Panie, bo sługa Twój słucha. Mów więc, Panie, bo sługa Twój słucha. Mów więc, Panie, bo sługa Twój słucha. Mów więc, Panie, bo sługa Twój słucha.
Niech doświadczą Twojej miłości, która rozlana jest w ich sercach, i oddadzą Tobie chwałę, i oddadzą Tobie chwałę.
Ja zaś pragnę teraz trwać u Twoich Stóp. Ja zaś pragnę teraz trwać u Twoich stóp. Ja zaś pragnę teraz trwać u Twoich stóp. Ja zaś pragnę teraz trwać u Twoich stóp.
Mów więc, Panie, bo sługa Twój słucha. Mów więc, Panie, bo sługa Twój słucha. Mów więc, Panie, bo sługa Twój słucha. Mów więc, Panie, bo sługa Twój słucha.
Ja zaś pragnę teraz trwać u Twoich stóp. Ja zaś pragnę teraz trwać u Twoich stóp. Ja zaś pragnę teraz trwać u Twoich stóp. Ja zaś pragnę teraz trwać u Twoich stóp.
Mów więc, Panie, bo sługa Twój słucha. Mów więc, Panie, bo sługa Twój słucha. Mów więc, Panie, bo sługa Twój słucha. Mów więc, Panie, bo sługa Twój słucha.
Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma. Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma. Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma. Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma.
Chcę Cię wywyższać, Boże mój i Królu, i błogosławić imię Twe na zawsze i na wieki. Każdego dnia będę Ciebie błogosławił i na wieki wysławiał Twoje imię. Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma. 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 Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały, a wielkość Jego niezgłębiona. Pokolenie pokoleniu głosi Twoje dzieła i zwiastuje Twe potężne czyny. Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma. Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma. Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma. Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma.
Jezus rzekł, nie lękaj się, ja po wodzie wiodę cię. Jezus rzekł, odwagi,
Jezusowi chwała cześć.
Woda wciąż zalewa cię, Pan wyciąga rękę.
Jezusowi chwała cześć. Alleluja, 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 Jezusowi chwała cześć. Alleluja, alleluja, Jezusowi chwała cześć.
On życie tchnął w nozdrza Twe, czy chcesz dla Niego przeżyć je? On życie tchnął w nozdrza.
Bogu Ojcu chwała cześć.
Ulepił z prochu ziemi cię, dziękujmy Mu za życie.
Bogu Ojcu chwała cześć. Alleluja, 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 Bogu Ojcu chwała cześć. Alleluja, alleluja, Bogu Ojcu chwała cześć.
To Jego mocą modlisz się, On co dnia Umacnia cię, to Jego mocą żyjesz. Duchowi Świętemu cześć. To Jego żar rozpala cię, bo On miłości ogniem. Duchowi Świętemu cześć.
Czy po to wnosisz światło swe, aby zaraz zgasić je? Czy po to wnosisz światło? Trójcy Świętej chwała, cześć. Czy chcesz pod dworzec schować je? Niech świeci światło Pana. Trójcy Świętej chwała, cześć. Alleluja, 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 Trójcy Świętej chwała, cześć. Alleluja, alleluja, Trójcy Świętej chwała, cześć. Trójcy Świętej chwała, cześć. Trójcy Świętej chwała. Zapraszam Cię, Jezu, do moich bliskich.
Szczęść Boże, witajcie kochani. Witam Was bardzo serdecznie na Koronce do Miłosierdzia Bożego na żywo. Cieszę się ogromnie, że jesteście razem z nami. Zapraszam Was do wspólnej modlitwy. Zapraszam do pisania Waszych intencji w komentarzach. Będziemy się za nie wszystkie modlić. Dziś w tę szczególną uroczystość wniebowstąpienia Najświętszej Maryi Panny módlmy się wspólnie, także za wstawiennictwem naszej najlepszej Matki. Godzina 15 minęła. Zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, Ty, który jesteś miłością samą, przychodzimy do Ciebie.
Przychodzimy do Ciebie w godzinie Twojej śmierci na krzyżu. Prosimy Cię, Panie, obdarz nas swoją miłością i pokojem. Powierzamy Ci Kościół Święty, papieża Leona, wszystkich kapłanów, Kościół. Powierzamy Ci wszystkie intencje naszych serc, a także wszystkie te zapisane w komentarzach. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, Duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny,
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny,
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny,
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Święta siostro Faustyno, Módl się za nami. Błogosławiony Michale Sopoćko, módl się za nami. Wszyscy święci i patronowie nasi, módlcie się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Wam, kochani, bardzo serdecznie za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego świętowania, szczególnie dzisiaj z miłością do Matki Bożej, z taką radością. Miejcie piękne popołudnie. Niech Was Pan Bóg błogosławi i do usłyszenia już jutro. Z Panem Bogiem.